Proszę powiedzieć, czy zapadł Pani w pamięci jakiś szczególny żart?
No wiem, że moja córka mnie zawsze nabiera, ale to były jakieś takie żarty, żarty, po których jestem potem nawet, nawet, nawet lekko na nią zła.
Czy ma Pan w pamięci, może zapadł jakiś szczególny żart, który Pan komuś zrobił, jakiś nietypowy, albo ktoś zrobił Panu? Może jakiś straszny, czy...
To znaczy ja nie jestem akurat z Suwałk. Tak ogólnie, no to pryskanie perfumami naj, naj, najlepiej i najbezpieczniej, tak. Bo to ani nikomu krzywdy się nie wyrządzi, ani na tra- tradycja zachowana, tak.
pierwszego kwietnia mamy Prima Aprilis. Czy planują Panie robić komuś żarty?
Zazwyczaj to są małe psikusy w formie es em esów na, na przykład.
E, czego taki S M S dotyczyć może?
To było na zasadzie budowania emocji. Nie pamiętam dokładnie co, ale opisywało się pewną historię, żeby kogoś nastraszyć. Gdzieś tam na samym końcu było, że to był mały żart.
Kurier Suwalski.
Nie, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Czego najczęściej dotyczą takie żarty prima aprilisowe?
No, ktoś tam, że niespodziewanie przyjechał, pod, gdzieś tam się parkuje samochodem, czy tam coś tam komuś się stało. Zazwyczaj takie bardziej nierealne.
pierwszego kwietnia mamy Prima Aprilis. Proszę powiedzieć, czy szykuje Pani jakiś żart dla znajomych bądź rodziny?
No nie, szczerze mówiąc jeszcze nie myślałam, ale pomyślimy.
Pamięta Pani może jakieś um, nietypowe żarty, jakieś może straszne, jakieś nie, nie...
Tak, tak, bardzo śmieszne, ale to jeszcze z lat szkolnych, także bardzo miło wspominam.
Proszę powiedzieć, czego dotyczyły te żarty.
To znaczy ten lany poniedziałek był taki najbardziej, jest najbardziej wspominany, to polewanie właśnie wodą. Zabawy takie właśnie i w rodzinie z braćmi, i koledzy, koleżanki, także no już teraz nie ma raczej tej tradycji, zanikło to wszystko.
Niestety musi pani <laughs> znaleźć kogoś bardziej takiego, no, nie wiem, wesołego i żartownisia bardziej.
A jaki powinien być dobry dowcip?
Myślę, że w szkole to na przykład jeżeli nauczyciel mówi y, o sprawdzianie, a potem mówi, że go nie ma. To by było dobre.
Planują Pani jakieś żarty w Prima Aprilis?
Nie, dziękuję.
Jaki żart zrobiłabyś mamie, żeby ją nie zdenerwować może za mocno, ale żeby rozbawić?
Nie wiem, powiedziałabym może, że dostałam jakąś na- w szkole naganę czy coś. Coś w tym stylu pewnie. Na pewno nie robiłabym czegoś, co by ją zdenerwowało czy też przestraszyło, tylko raczej rozśmieszyło.
pierwszego kwietnia jest e, Prima Aprilis. Planuje Pan jakieś żarty?
No nie, nie do końca, ale może coś w, w pracy bym wykombinował. Przypuszczam, że zrobię coś takiego jak Nakłamanie z ilością. Bo my dużo mamy w pracy, dużo, dużo yy, no, operacji, której trzeba ilość wiedzieć, nie? Także komuś to zrobię. To mamy kiedyś zrobiono taki żart. Byliśmy wtedy na takim obozie sportowym. No i, i, i po prostu okłamano mnie, że o szesnastej jest trening, a wtedy mieliśmy dwa treningi co, codziennie, nie? Ale w tym dniu był tylko jeden. No ja się oczywiście ubrałem, no tak jak trzeba, w strój sportowy, ale treningu nie było. No i tyle.
No zięć ostatnio to dla mnie zrobił taki żart, że po prostu powiedział, że żeby tego, żeby ja czekał tam na niego, on do mnie zaraz przyjedzie. A ja czekałem na niego dosłownie pół godziny, a to wtedy na pierwszego kwietnia tak zimno było, że zmarzłem, że naprawdę strasznie na niego się zdenerwowałem, a ja po prostu zapomniałem, że to był akurat pierwszego kwietnia.
Powiedziałem dla mamy, że jest moja dziewczyna w ciąży i uwierzyła i to było nie za ciekawe.
Jak zareagowała?
Zaczęła krzyczeć.
E, Jaka jest granica w takim razie między takim udanym dowcipem, psikusem prima aprilisowym, a już lekką przesadą?
No żeby było po prostu śmiesznie, żeby druga osoba nie dostała zawału tak zwanego.
Pamięta pan może, mm, nie wiem, czy z czasów szkolnych, czy z, z bliższych trochę, em, jakiś nietypowy może żart, przerażający, czy jakiś wyjątkowo śmieszny, zrobiony przez pana komuś albo...
No, zrobiłem to, zrobiłem to w osiemdziesiątym, przepraszam, dziewięćdziesiątym drugim roku.
Co to był za żart?
Byłem, leżałem na chłodnej, przebity nożem.
Jaka była reakcja przechodniów?
Jedna pani zemdlała, taka starsza.
Ojej. No właśnie, a jakie są granice takiego dobrego żartu? Myśli pan, że to... Kiedy jest już przesada, kiedy jest jeszcze dobry żart?
Kto to wie?
Dobrze, już nie zadaję trudnych.
No. Jedni się dobrze bawią, a drudzy są przerażeni, nie? Albo odwrotnie, albo zgorszeni. No.
Mhm. Dobrze, bardzo dziękuję.
To ja bym tak polityków to dobrze zapytać, bo oni w ogóle poczucia humoru nie mają. Ha, ha, ha.